Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert z Bańki. Witam Państwa w ten drugi świąteczny dzień. Chciałbym Państwu powiedzieć dzisiaj o tym, że Zbigniew Ziobro wystrzelał całą amunicję. Zbigniew Ziobro i jego ludzie użyli wszystkiego, przed co mogli, przed posiedzeniem aresztowym. I zyskał przedłużenie do piętnastego stycznia. Szanowni Państwo, to wcześniejsze postanowienie pana sędziego Obłockiego, który wcześniej już zatwierdzał europejski nakaz aresztowania, akurat w tym przypadku, kiedy na tych samych, i przypadek Romanowskiego również badał, na tych samych okolicznościach, tych samych dowodach ten list odwołał. No wiecie Państwo, to było ewidentnie tylko po to, żeby wytworzyć odpowiednie wrażenie przed sprawą aresztową Ziobry. E, oczywiście to, że prokuratura przed sprawą aresztową Ziobry nie złożyła wszystkich dowodów, to znaczy wszystkich obrońcy nie mogli zapoznać się z aktami niejawnymi, później przyznała, że to jest oczywisty błąd. To było wystrzelenie całej amunicji Ziobry. To praktycznie Ziobro już teraz musi czekać do piętnastego stycznia. Wiecie Państwo, Ziobro robi zasadniczy błąd, nie przyjeżdżając i nie będąc w dyspozycji prokuratury, ponieważ, jak wiecie Państwo, instytucja czy te, ten środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania bardzo często przez sąd jest orzekana no, w takim szybkim trybie. Trzeba zabezpieczyć postępowanie. Tutaj, jak widzicie Państwo, minęło tyle czasu. E, oni mogą używać argumentacji, że dowody są zebrane, że praktycznie Ziobro już nie może wpływać na te dowody, ale on się boi. Gdyby Ziobro wrócił, to Ziobro niewątpliwie miałby inną sytuację. On się po prostu boi, tak jak Romanowski. Jak widzicie Państwo, tak jak zrobił Matecki, czy tak jak zrobił Obajtek, u nich ta sytuacja wygląda już zupełnie inaczej. Co prawda Matecki trafił do aresztu, ale z tego aresztu szybko wyszedł. Nie ma już w Polsce aresztów wydobywczych. Jak Państwo widzicie, no chociażby no, potwierdza to ten, to postanowienie pani sędzi w sprawie przesunięcia, przesunięcia wydania postanowienia o areszcie bądź odmowie aresztu dla Zbigniewa Ziobry, dlatego, bo nie było wszystkich akt. To jest, to jest naprawdę ważny argument, ale Ziobro za bardzo nie ma teraz już co dalej zrobić, bo umówmy się, to już było takim rzutem na taśmę. On sądził, że może pani sędzia, patrząc i kierując się przykładem pana sędziego Łubowskiego, zadecyduje inaczej. Czyli dojdzie do wniosku, że areszt dla Zbigniewa Ziobry nie jest konieczny. Kluczowym jest u Zbigniewa Ziobry to, że Zbigniew Ziobro no, nie chce współpracować z prokuraturą, chociażby w kwestii poddania się tym badaniom przez biegłego. To jest niezwykle istotne, to jest, to jest podstawa, ale Zbigniewowi Ziobrze coraz bardziej doskwiera to, że jego nie ma w polityce. Pamiętajcie, są frakcje maślarzy, są frakcje harcerzy. Sasin zorganizował kolejną Wigilię. Wigilię Sasin zorganizował po to, żeby nie wypaść z obiegu, żeby być dalej ważnym, żeby nie być tym już drugoplanowym politykiem, ale żeby dalej być w grze. Jest Kurski, o którego się kłócą, czy go zwolnić z partii, czy nie zwolnić. Jarosław Kaczyński nie zwolni w tej chwili nikogo, ale Ziobro? Ziobry nie ma. Ziobry nie ma. O Ziobrze są ludzie Ziobry, którzy, gdzie Państwo, oni zaczną rozgrywać swoją politykę, a nie politykę Ziobry. Teraz to jest chwilowy triumf i ten triumf za chwilę będzie inaczej wyglądał w sytuacji, kiedy sądy zaczną już rozstrzygać te, po pierwsze został złożony wniosek o, na, w związku z nowymi tymi dowodami, okolicznościami o list dla Romanowskiego, ten N N A, N A, i teraz będzie W połowie stycznia będzie posiedzenie w sprawie aresztowej dla Ziobry. No, Ziobro powinien się skupić na obecności w polityce, bo teraz tak naprawdę wszyscy walczą o schedę po Kaczyńskim. Ziobry w walce o schedę po Kaczyńskim nie ma. Jak widzicie Państwo, prokuratura, która zrozumiała, prokuratura Ziobry, która zrozumiała, że i minister Żurek, i Donald Tusk, i część polityków widzi tę grę Ziobry, widzi, jak to wygląda i że no tak dalej się nie da, że mm, trzeba pozbyć się tych wpływów Ziobry z prokuratury. I odpowiedzią na to jest ta szybka mm, realizacja C B A dotycząca Collegium Humanum. Pamiętajcie, że tam właśnie przy, w prokuraturze w Katowicach, tej krajowej, jest sprawa Collegium Humanum, która jest e, takim argumentem Ziobry, niezwykle istotnym, bo tam jest bardzo dużo polityków, bardzo dużo wpływowych ludzi. Tam są oficerowie służb, funkcjonariusze i oficerowie e, służb specjalnych. Wiecie Państwo, e, jeżeli w końcu ktoś dojdzie do wniosku, że należy sprawdzić udział tych ludzi w tej aferze Collegium Humanum i posługiwanie się przez nich, bo oni mówią, że oni brali tam udział w operacjach specjalnych. A jeżeli okazuje się, że dzięki tym operacjom specjalnym uzyskali dyplomy i te dyplomy posłużyły do, do tego, że mają w tej chwili, nie wiem, wyższe pensje, wyższe stanowiska służbowe, no tak być nie może. To, co uzyskali, to powinni od razu to schować do szafy i tego nie używać, no bo chcieli rozwikłać tą aferę. I te ruchy takie szybkie, czyli pokazywanie ministrowi Żurkowi, pokazywanie e, opinii publicznej, że my jesteśmy, my staramy się. Oczywiście C B A robi takie spektakularne e, zatrzymanie ambasadora w, praktycznie w Wigilię e, i znanych działaczy PiSu. Wiecie Państwo, to, to jest próba ratunku. To jest po prostu próba ratunku. A Sam Ziobro w tym wszystkim, wiecie, no traci argument. Ziobro chciałby sterować z tylnego siedzenia, czy chciałby sterować z Budapesztu, czy z Brukseli, raczej z Budapesztu, dalej prokuraturą. Tego już się nie da, bo to był jasny sygnał, ten, który mieliśmy po, po tej sprawie aresztowej Ziobry, że to jest za dużo przypadków. Tu się cały czas coś dzieje, bo trzeba tylko zobaczyć cui bono, czyli kto zyskuje. Zyskał Romanowski i zyskał Ziobro. Ale zyskali tak, że nadal nie mogą przyjechać do Polski, a oni bez możliwości funkcjonowania w Polsce, no praktycznie im wszystko się rozwala. Bo teraz, kiedy trwa ta olbrzymia walka o schedę po Jarosławie Kaczyńskim, pamiętacie, że Jarosław Kaczyński jest w takiej sytuacji, w jakiej jeszcze nie był. Jarosław Kaczyński nie wie, czy ma iść i, i dogadać się z Braunem, czy Braun będzie chciał się dogadywać. Na pewno ma konflikt z Mentzenem. Z drugiej strony jest niezadowolony z Karola Nawrockiego, że Karol Nawrocki nie wsparł go w tych wszystkich działaniach, chociażby przeciwko Mentzenowi, że teraz Mentzen również osłabł, no i tak naprawdę najmocniejszy według nich i perspektywiczny, przynajmniej według tej części tego elektoratu Jarosława Kaczyńskiego i tych ludzi jest Braun. Znowu Kaczyński nie może też do Brauna się tak oficjalnie, że tak powiem, przyłączyć, no bo tutaj te kwestie antysemickie przekreślą mu praktycznie poparcie amerykańskie. Tak samo ma, ma ten problem Nawrocki. Nawrocki nie może tego tak oficjalnie do końca zrobić. Ziobro tutaj byłby jak ryba w wodzie. Ziobro by tutaj rozgrywał różne rzeczy, no właśnie hakami. No praktycznie zrobić tego nie może, bo Ziobro już wystrzelał tą amunicję. No teraz ewentualnie mógłby dalej jeszcze uderzyć w Jarosława Kaczyńskiego, ale to mu się nie opłaca. Absolutnie to mu się nie opłaca. Gdzie minister Żurek już dał sygnał, że będzie inaczej. Wtedy, kiedy jeszcze przed tymi wydarzeniami, o których powiedziałem, czyli przed tym, co zrobił pan sędzia Łubowski, czy przed tym, kiedy prokuratura, mówiąc brzydko, dała ciała w sprawie Ziobry, okazało się, że Został zgłoszony akt oskarżenia do sądu, złożony akt oskarżenia do sądu przeciwko Macierewiczowi, ale tam umorzono część wątków, część niezwykle ważnych wątków. No i okazało się, że pan minister Żurek zdymisjonował z tego zespołu śledczego pięciu prokuratorów. To też jest sygnał za to, że między innymi umorzono wątek dotyczący rozwalenia samolotu, tego bliźniaczego Tu sto pięćdziesiąt cztery z numerem bocznym dwa. To jest, szanowni państwo, sygnał, że idą zmiany. Zbigniew Ziobro, gdyby był tu na miejscu, tym osobistym przykładem pokazał, że on ma duże szanse, żeby, nie wiem, być liderem, czy żeby mieć jakieś, mm, mieć bardzo ważną pozycję w tym rozwalającym się PiSie. To by było wtedy dla niego dużo ważniejsze, a teraz, teraz wszystko rozgrywane jest bez niego. On wystrzela amunicję i czeka. Zobaczymy, co zrobi sąd piętnastego stycznia i zobaczymy, czy materiały prokuratury będą na tyle e, przekonujące dla sądu, żeby zastosować areszt tymczasowy. Bo powiem Państwu, że jeżeli Ziobro zastosowałby ten argument, który niewątpliwie, którego używał wcześniej, którego w ogóle przestał używać, czyli argument, że jest chory, no to pewnie pozostałby na wolności. Ale Ziobro się boi. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Życzę Wam miłego tego ostatniego dnia świąt. Wracajcie bezpiecznie do domów, ci, którzy wyjechali. Do widzenia Państwu.